Cześć, moje drogie i moi drodzy. Witam Was w kolejnej mikrorecenzji. Po pełną recenzję oczywiście zapraszam na YouTube. Tym razem mam dla Was Drogę Sumienia napisaną przez Krystiana Socika. Jak zawsze w ramach moich wtorkowych czy sobotnich recenzji jest to recenzja sponsorowana. I pokrótce o fabule. Mamy tutaj Aleksandra, który jest adwokatem, jak również doktorem bodajże na finansach i rachunkowości. Ma on swoją dziewczynę Julię, z którą wiedzie całkiem przyjemny żywot w Polsce. Jednakże on sam nie jest zadowolony zbytnio z tego, w którą stronę kraj zmierza i w związku z tym <laughs> postanawia wyemigrować w momencie w 23 roku, jak już majaczyła szansa na to, że zostanie zmobilizowany i że Polska włączy się do wojny. Postanawia wyemigrować do Genewy. Tam spotyka się z trójką młodych dziewczyn, które są chyba od niego około 10 lat młodsze i z nimi nawiązuje bardzo dynamiczną i niestandardową relację przekraczającą pewne normy. Cała książka jest książką dość mocno opowiadającą o rozmaitych światopoglądach. Ode mnie leci 8,5 na 10. Dzięki, cześć!